Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z dwoma kolejnymi misjami w szlaku Commandera. Dzisiaj będzie misja jedenasta oraz misja dwunasta. W tej jednej będzie mały problem, ale to jeszcze do niej przejdziemy, bo to chodzi mi o misję dwunastą. Dobra, która to była mapa? To była gdzieś mapa na ośmiu, z tego co pamiętam. Tak, to jest ta mapa i to jest misja jedenasta, w której mamy tak, Commandera w lewym dolnym rogu i trzy wieprze, które mam nadzieję, że mi się nie zaczną blokować, bo co jak co, ale wieprz potrafi wywalić dość duży zamek. I tu z tego co pamiętam Commander miał cztery tysiące, więc tak jak zawsze robię, na początku nic mu nie dodam, jeśli będzie potrzebował pomocy, to wtedy mu dorzucę te dwa tysiące, chociaż patrząc na to, ile ma tutaj surowców dookoła, nie sądzę, żeby ta pomoc była mu potrzebna. Więc myślę, że w tej misji poradzi on sobie bez problemu. Nie zblokuje się, nie zblokuje. Tu na kamieniem trochę wjechał, ale to mu nic nie zaszkodzi. Dobrze, wieprze, pokażcie, czy wy mi się zblokujecie. Ten zrobił mały zamek, to jest ok, ma koszary, ma cech. Wszystko ma. Dobra, nie powinno być żadnej blokady, więc chyba jest git. Będę tu najwyżej kontrolował, zobaczę, czy tu jakaś blokada się pojawi. No ta misja będzie bardzo prosta, chociaż jak są trzy wieprze obok siebie, to niekoniecznie może ten pierwszy atak będzie taki skuteczny. Chociaż myślę, że jak zaatakuje pomarańczowego, to będzie bez problemu, ale jednak podjechać pod tutaj dwóch, to może troszkę będzie musiał tej armii jednak zrobić. Chociaż patrząc na to, że oni tak wolno robią, to może i problemów nie będzie. Bo tam kuszników, no na tych wieżach plus na siedzibie zapewne coś tam będzie, więc to mówię, łucznicy konni może niekoniecznie tak sobie poradzą. Ale i tak bez problemu powinien dać sobie z nimi szybko radę. Gorsza będzie, tak jak mówię, następna misja. Misja dwunasta to jest taka na bardzo małej mapie i to jest duży problem. Tam musiałem już z samego początku, jak na tą mapę wszedłem, to widziałem, że muszę coś popoprawiać. Więc tam troszkę zmian było, to wam też pokażę zaraz, najpierw zanim zaczniemy tą misję. Bo dwunasta misja to jest jeden versus jeden z Ryszardem. Na takiej tej mapie chyba najmniejszej, tam jest sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt. Tam już kłopoty były, tam zamek się w ogóle nie mieścił za bardzo. Tutaj i z jednej i z drugiej strony jest zbyt mało miejsca, więc tam musiałem troszkę popoprawiać. I tak nie zmieścił się, nawet po, myślę, po moich zmianach się dokładnie nie zmieści, bo jeszcze go nie sprawdziłem. Więc obawiam się, że i tak będzie tam spory problem. Dobra, wieprze chyba nie są zblokowane, po prostu im wolno idzie. Zaraz będziemy mieli pierwsze ataki, w sensie pierwszy atak Commandera. Dobra, pomarańczowy padnie bardzo szybko. No ale właśnie, łucznicy konni jak tam dalej podjadą, no to ich straci. Na jeden wieprz rozwalony, została dwójka. Ja zastanawiam właśnie, co z tamtą mapą zrobić, bo problem jest tyle, że tak jak mówię, ja mapę mogę pozmieniać. W teorii bym musiał chyba, żeby tak zrobić dobrą mapę, to bym musiał ją od nowa zrobić, bo jak jest mapa sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt, no to ja niestety nie mogę jej dorobić troszkę, żeby tam było więcej. Więc jedyne co mi zostaje to troszkę tam terenu na przykład rozwalić. I tak zrobiłem, ale i tak się Commander nie mieści, więc tutaj będzie trzeba coś innego poradzić. Dobra, leci to mu tam bez problemu. Kuszników jednak na tyle nie ma.
Więc zaraz będziemy mieli po kolejnym
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
atak.
Jesteśmy atakowani.
No i będzie załatwione. Trzy świnki, no niestety. Tutaj jak jak w bajce było, to wilk wygrałby w teorii. Trzy świnki nie zrobiły wystarczających dobrych domków. Dobrze. I teraz tak, przechodzimy właśnie do tej drugiej misji. Druga misja to gdzieś ta mapa na... W sumie najpierw wam wczytam, to wam pokażę. To jest ta właśnie mała mapa.
Wczytuję.
I ona ogólnie tutaj widać, że troszkę musiałem to przesunąć, bo ten teren był jeszcze bardziej tak przy tej trawie, mniej więcej. Tak jak tutaj gdzieś idzie ta trawa, to mniej więcej ta, to wzgórze było w tym miejscu. I tu jest strasznie mało miejsca, no gracz sobie jakoś tu poradzi, coś tam zbuduje. Ale tutaj jest mały problem, że Commander mi... No wyobraźcie sobie ten jego duży prostokąt, który tutaj jest, no to on tutaj się nie mieści, tutaj się nie mieści, tu z tyłu ledwo tam jeszcze daje radę, więc tutaj musiałem ten teren właśnie troszkę zrównać. No surowców to tu i tak nie ma, ale w tej misji jest dziesięć tysięcy, więc może jakoś sobie poradzi, zobaczymy. Ale no niestety tutaj trzeba było już zmiany jakieś lekkie wprowadzać. E, dobrze, gdzie jest teraz ta mapa? dwunasta, dziesięć tysięcy. Nie powinienem tego zmieniać. Bierzemy tak Commandera i Ryszarda.
Dobra robota!
No i właśnie zobaczymy w ogóle, czy on tutaj da radę. O właśnie, to jest ten moment, że tam z rogu, no niestety tu by musiał i tak powiększyć, widzicie? Ty, co tu się dzieje? Ale jazda, nie wiedziałem, że takie coś jest. Ja się nic nie robię, bo zaraz grę zlaguję. Czy on w ogóle tutaj ma szansę wygrać? Bo tutaj Ryszard ma to wzgórze. Siedziby nie przestawiałem. Jedyne co zrobiłem, to mówię, ten teren tam wyrównywałem bardziej, żeby tutaj musi, mógł się zmieścić, żeby ten mur z przodu miał. Wydaje mi się, że powinien to wygrać, bo ma właśnie balistę i mangonelę. Ale tutaj gdyby było na odwrót, gdyby na przykład tutaj było osiem tysięcy dla Ryszarda, a dla Commandera dwa tysiące, to by było na odwrót, to by właśnie Ryszard go obstrzelał. Ale z racji takiej, że ma te dziesięć tysięcy, to wygra bez problemu. No właśnie. Ale czy on wyjdzie? Dobra, ma jak wyjść, ledwo ma jak wyjść. Ale takie mapy będą najbardziej problematyczne, a nie wyobrażam sobie, jest jeszcze taka jedna mapa, tylko nie pamiętam, która to misja będzie, chyba nawet i może gdzieś niedługo, bo jest taka misja, gdzie jest też mapa sto sześćdziesiąt chyba na sto sześćdziesiąt i jest jeden versus dwóch i tam są dwa kalify i to też będzie bardzo problematyczne, bo tutaj jeszcze w miarę tego miejsca było, tutaj mógł trochę ten zamek rozbudować, ale jest z drugiej strony taka, ta właśnie ta misja, gdzie tam naprawdę nie ma się miejsca i gracz ma problem z rozbudowaniem się, tam się postawi trzy cztery budynki i to jest problem, bo są wszędzie jakieś góry, tam będę musiał zrównać ten teren jak nie wiem co, żeby on się w ogóle mógł rozbudować.
Palaczami zostanie załatwiony. Dobra, ale tutaj to go zniszczył. Mówię, szczerze jestem ciekaw, jakby to było dwa tysiące. Zaraz z ciekawości włączę to i zobaczymy, czy Ryszard by wygrał, jakby to było dwa tysiące. Czy ten Commander w ogóle by nadrobił z rozbudowaniem się. Bo dziesięć tysięcy dało mu wystarczająco pieniędzy, żeby ten zamek zrobić, zrobić trochę jednostki. W sensie jednostek, kupić cech inżynierów i mieć właśnie te balisty i mangonele, które tak naprawdę wygrały grę. Ale jeśli miałby dwa tysiące, to obstawiam, że już by tak dobrze nie było, bo trzeba pamiętać, że to jest właśnie mapa, w której tu Ryszard miał mieć przewagę wzgórzem. Że on jest tutaj wyżej, a wiadomo, high ground, wiadomo jaki jest. To w niejednej grze high ground się przydaje. Więc tu właśnie Ryszard w ten sposób miał mieć przewagę nad graczem i zobaczymy, czy jakby właśnie było dwa tysiące, czy to wystarczy, żeby takiego Commandera pokonać. Bo jakby Ryszard miał osiem, Commander dwa, to wydaje mi się, że na pewno by dał radę. Jeśli by było po dwa, nie wiem w sumie, czy by dał radę. Bo Ryszard też wtedy może niekoniecznie zdążyłby wszystko rozbudować. Dobra, ale czy ty planujesz to zrobić? Czy on zdobędzie te jednostki? Ja nawet nie mogę tego przyspieszyć, bo to już jest na maksa. Chociaż mogę? Nie wiem, czy to zadziała. Jak już jest trochę prędny, dobra, siedemset chyba wygląda na szybsze. Jak daję osiemset, to nie widzę różnicy pomiędzy siedemset a osiemset. Dobra, osiemset jest bardziej jest wolne, więc siedemset to jest chyba maks. Większej prędkości nie zrobimy. W ogóle co tu się dzieje z tą mapą? To to ja wiem, że ta mapa jakby, jak już weszła ta H D twierdza, bo normalnie to by się dało to przybliżyć, to by było idealnie tak prawie, że obejmowałoby całą mapę na tej standardowej rozdziałce, starej, pod stare monitory, ale ta powiększona jakby, którą ja też używam, bo ja taką używam bardziej, gdzie przeważnie w grach używam takiej coś pomiędzy to cztery trzy a szesnaście na dziewięć. Ja mam mniej więcej, bo do takiej jestem przyzwyczajony, ja nie mam ustawionej H D, bo dziwnie mi wygląda twierdza pod H D, szczerze zbyt mocno jestem przyzwyczajony do tych starych rozdziałek, jeśli chodzi o stare gry. Dobra, zaraz będzie ten atak. Tam spróbował jeszcze robić tę mapę z tym czarnym paskiem dookoła w ogóle. Co to jest? Bo teraz tego nie ma. A nie, dobra, jest tutaj coś dziwnego. Zobaczcie, ten znacznik nie zostaje i po tej stronie to samo. Tylko w tym miejscu? Nie, tutaj na dole też coś jest, dobra. Ewidentnie coś jest nie tak. Ale ta mapa nie jest raczej zrobiona pod twierdzę H D. pięćset sześćdziesiąt to już powinien być atak. Przecież tam jest zero jednostek, przecież Commander dawno powinien zaatakować. Tam sam Lord tylko biega. Dobrze, że tak jak ma, dobrze, że ta brama się zmieściła, bo by nie miał jak wyjść w ogóle z tego zamku. Mam nadzieję, że ma jak wyjść. Nie no ma, no skoro tu podpalacze idą, to... A jest i atak, w końcu dozbierał.
Wiadomość od Oliwiego.
Okej, no to udało się wygrać, ale tu już, mówię, mogły być problemy, ale to bardziej w sumie przez mapę, bo nie wydaje mi się, żeby Ryszard mógł mu zagrozić, gdy jest dziesięć tysięcy.
Tak jest, zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać w nędznych piaskach.
Ale tak z ciekawości tylko na szybko jeszcze weźmiemy na dwa. No mury są, tak jak zawsze. Zobaczcie, Commander już wydał. Ryszard powoli sobie coś tam zrobi. No to już mógłby mieć problem, bo Ryszard ma więcej łuczników. Ryszard zaczął rekrutować sobie trochę łuczników i tu już by był problem chyba. Te wieże by niekoniecznie były w stanie wybronić, chociaż dał radę wystrzelać te jednostki. Nie, no to może i by dał radę, ale jakby było na przykład osiem tysięcy, jakby tu, albo cztery, chociaż żeby była przewaga dla... Nie, no to w sumie to nie zadziała, bo przewaga będzie i tak sama. Więc tego już niestety nie sprawdzę. Więc to by było na tyle w takim razie. Mam nadzieję, że wam się podobało odcinek. Może znowu będzie troszkę krótszy. No ale niestety te misje jeszcze zbyt trudne dla Commandera nie były. Więc mam nadzieję, że i tak odcinek wam się podobał. Jutro widzimy się z kolejnym odcinkiem o dziesiątej. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.